Wyszedłem właśnie z Najwyższej Izby Kontroli, która zlokalizowana jest na e, Winogradach. Pada, coraz bardziej pada, także właśnie w tym momencie, e, ale przechodzę przez te T K F-y na Winogradach. Mamy nielegalne reklamy. Nielegalne reklamy zlokalizowane tutaj na wałach tego boiska. To nie są jedyne nielegalne reklamy na tym terenie. Tam, nie wiem, czy widać, w oddali przy samej ulicy stoi ten szpetny słup reklamowy, które ostatnio też zalały Poznań, a też na które tak naprawdę nikt nie ma siły. Tutaj widać nawet drugi taki stoi, potem kolejna reklama, też oczywiście nielegalna. Na wiele reklam tutaj nie ma pozwoleń. Jednak chcę na jedną rzecz wam zwrócić uwagę. Te reklamy stojące tutaj, nie mające pozwoleń na budowę, są tak naprawdę olbrzymim zagrożeniem dla życia i zdrowia. Ja nie twierdzę, że one się wywrócą na kogoś, ale jeśli tak się stanie, no to rzeczywiście zarządzający T K K F-em będą mieli olbrzymi problem, łącznie pewnie z prokuratorem. Eee, te reklamy zostały posadowione w taki sposób, że tak naprawdę nie wiadomo, czy, czy one są bezpieczne dla użytkowników tych terenów przy jakimś silnym wietrze, bo przecież to jest olbrzymi żagiel, czy po prostu nie będą, nie runą kiedyś tutaj na kogoś. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że właśnie przecież przed chwilą byłem w Najwyższej Izbie Kontroli złożyć takie wstępne wyjaśnienia w zakresie e, nielegalnych reklam na terenie miasta. Mm, głównie w zasobie miejskim, ale zwracam też uwagę na zasób spółdzielczy, e, spółdzielni mieszkaniowych, które no też e, niestety czerpią korzyści z nośników posadowionych mm, bez wymaganych pozwoleń. Przed spotkaniem w Najwyższej Izbie Kontroli byłem na spotkaniu z nowymi prezesami Poznańskiej Spółdzielni Mieszkaniowej na Piątkowie. Przekazałem informację dotyczącą samowolnych obiektów w postaci nośników reklamowych znajdujących się na terenie zarządzanych przez nich terenów spółdzielczych. Ja też jestem spółdzielcą akurat tej spółdzielni, więc no podwójnie mam prawo e, podważać zasadność lokalizacji tego typu obiektów na, e, na terenach spółdzielczych. Czy coś z tego wyjdzie? Obawiam się, że temat reklam jest tematem jeszcze bardziej skomplikowanym niż mi się wydawało. Znaczy z jednej strony prostym, ale y, mającym takich dużo niuansów y, i, i wątków pobocznych. Pewnych rzeczy no nie mogę powiedzieć po prostu, bo nie chcę być y, zaraz oskarżony o jakieś pomówienia, ale no to wszystko nie wygląda po prostu y, dobrze. Miasto jest oszpecone reklamami.
Już w zasadzie przez wszystkich, przez y, miasto samo w sobie, czyli Urząd Miasta na terenach właśnie w zasobie będącym y, pod kontrolą czy to Wydziału y, Gospodarki Nieruchomościami, czy, czy Zarządu Dróg Miejskich, spółdzielnie mieszkaniowe, czyli olbrzymie miasta y, w mieście, że tak powiem, y, ze swoimi prezydentami tak zwanymi, czyli prezesami spółdzielni. Y, Bardzo, bardzo ciężko podejmować walkę, bo to już jest walka z, z, z tymi podmiotami. Szczególnie, że tak naprawdę w pewnym sensie działam sam. Oczywiście pomaga mi, pomaga, no uzupełniamy się, nawet nie pomaga, bo czasami ja się czegoś od niego uczę w tym wszystkim. Chodzi mi o Poznaniatora. Też mi na wiele rzeczy otworzył oczy. No niestety, no, ład przestrzenny w Poznaniu w kontekście reklam jest naruszony. Jest mi bardzo przykro z tego powodu, ale jestem tak zdeterminowany, że zrobię, jestem gotowy zrobić naprawdę wszystko, żeby poprawić jakość, jakość przestrzeni, w której żyjemy, w której poruszamy się na co dzień. No po prostu mi na tym zależy. Także, mm, także po prostu bardzo Wam wszystkim dziękuję również za wsparcie i słowa, e, słowa wsparcia, które do mnie wysyłacie bardzo często.